O, poproszę o komentarz na temat tej fotografii.
No i teraz tutaj mamy Joannę i Hansa Urlika, założycieli tego zamku budowniczych. Tu też są oni w młodości, tutaj już w podeszłym wieku. Natomiast tu jest ich rodzina. Następna to jest ich wnuk, a to jest prawnuk. Oni, czyli Joanna i Hans Urlik, zakupili taki pałac od Fiodora Frankensiersdorf i rozbudowali go właśnie na taki obiekt, jak dzisiaj mamy. Tu jest w trakcie rozbudowy rysunek, jeszcze nie ma kaplicy. Następne tutaj są. Z tej strony. Tutaj mamy zamek praktycznie z każdej strony. Od strony wschodniej i od zachodniej.
O, widzę wnętrza, których jest bardzo mało w ogóle jako dokumentów.
Wnętrza. Tak. Tak, wnętrza. Natomiast wnętrze kaplicy jest również.
O!
No, tutaj mamy...
A jakie to jest źródło tychże właśnie fotografii?
A, tajemnica.
Hmm? Aha.
Tutaj mamy jeszcze świętego Krzysztofa na mostku, kiedy stał.
Który obecnie jest...
Jest w Opolu. Tutaj też również jest z daleka zrobione zdjęcie. Natomiast tutaj mamy z tarasu i spod tarasu widok na fontannę. Widać te jelenie. Natomiast w dali widać kolumnę zwycięstwa, czyli tą Siegessäule.
Mhm, widać dokładnie.
Tak. Natomiast dwie bramy osobne, które były te boczne, tak wyglądały. Nie ma ich tutaj. Główna brama wjazdowa tak wyglądała. I teraz jeszcze tak, z tej strony mamy jeszcze to wszystko, co się znajdowało, czy znajduje do tej pory w parku.
I coś jeszcze mamy?
To jest mauzoleum, czyli kaplica grobowa. Widać, jak ma na dachu, dach to jest taka kopuła. Tutaj mamy taką altanę, ona stała tam na cyplu, jednak została zniszczona, ponieważ ona była z drewna. To jest w stylu takiej chińskiej pagody. Tutaj mamy glorietkę, świątynię Dumania na Półwyspie. Tu mamy kaplicę, tą altanę, która znajduje się tam z tyłu kaplicy koło fontanny. Dziś tylko został fragment ściany. Tu mamy tą Siegessäule. I tu jest Mysia Wieża, wieża widokowa zwana Mysią Wieżą.